Witamy w nowym odcinku po reaktywacji naszego kanału.
Tak. I nagrywamy haul zakupowy.
Tak, byliśmy na szmatkach, zeszło nam 5 godzin.
Nie mlaskaj.
Przestań. Dobra, ja zacznę, pokażę pierwszą rzecz.
Dobrze.
To akurat padło, że to jest moja. Czarne spodnie. Jeansowe takie. Bardzo ładne, w ogóle praktycznie nie widać, że były zniszczone. Dobrze.
Po ile one były?
Po 6 zł, bo to w majstrze. I chciałam powiedzieć, że mamy 3 reklamówki i są wymieszane nasze rzeczy, więc tak wyciągamy po prostu i wrzucamy i teraz segregujemy.
I miliony pieniędzy stracone na tym.
Tak.
To ja pokażę rzecz Patryka.
Tak.
Bluza masz, bluza, mordo. Taką.
Super.
Super bluza.
Pokaż to tak, żeby było widać trochę w kadrze.
Tak, taka.
Z kapturem.
Jest jedna koszulka, o którą się chciałam bić.
A jak będzie mi zimno, to do spania będę miał.
Nie chcesz tej bluzy?
Uderz go.
Super jest.
Nie wiem, a bo ona była po 6 zł, bo to właśnie był dzień.
Do jakiego spania?
No żartowałem przecież, no Boże!
Ale Jezu, haha, haha.
Wiecie, co wam powiem? Nic więcej nie dostanie. Dobra, moja kolej.
A jeszcze ile jest jeszcze rzeczy dla niego?
Tu jeszcze. O, spodenki Agatki.
Nie wiem, czy w nie wejdę, ale wzięłam.
Takie ładne. Tutaj mają takie, te, jak to nazywa?
Pasy, żeby wygląda groźnie.
Tak, bo ona jest taka bad
Tak.
Groźna.
girl. Dobrze, rzucam na jej kubkę.
Bad girl. Teraz ja.
To ta twoja sukienka.
O Boże, tak!
Taka fajna sukienka.
Kosztowała 2 złote, dlatego ją wzięłam.
I nie wiem, czy ją będzie nosić, ale jak nie będzie, to ja zabiorę.
Ale jak za 2 złote, to mordo.
2 złote.
Wygląda mrocznie. Ona mi powiedziała, żebym wzięła, więc wzięłam.
Nie widać jej za bardzo w kadrze. Ona ma takie...
Serduszka ma.
Patrzcie, takie ładne coś tutaj. Jest naprawdę bardzo ładna. Pokaż ją.
Super. Ja ją chcę przymierzyć, zobaczyć jak w ogóle w to.
Jest bardzo ładna. Tak, dogramy.
Dobra,
Będzie Agatka mierzyć te spodenki, która nie wie, czy wejdzie, i tę sukienkę, tak?
Tak.
Tak, jest piękna ta sukienka i taka długa.
Tak. Będę miała na imprezy.
Bardzo ładna. Które robią u nas w domu. Dobrze, następna rzecz. Widzę, że ja mam Agatki rzeczy dużo. Tutaj mam dresy. Takie, agatkowe.
Tak.
Z firmy takiej.
Jeszcze 3 pary są chyba takie.
O, takie agatkowe. Wyobraźcie sobie Agatkę i dresy to są takie.
Tak. Czyli zawsze takich samych chodzę, więc...
Dobrze. Podobne.
O Boże, to koszulka, jaka ja jestem zakochana w tym.
Piękna koszulka Agatki.
Tak, taka jest świetna, piękna.
I ma taką samą w domu, tylko mniejszą, tak?
Tak!
Tak.
I ona mnie kosztowała 16 zł aż, moi drodzy. Ale chuj.
Tu mam kolejne spodenki Agatki.
<laughs> To masz moją reklamówkę.
Ja mam tu reklamówkę.
Ja myślę, że po prostu wszystko jest moje tu prawie, więc...
Takie spodeneczki. Ładniutkie tutaj. Tutaj jest tył. Na gumeczkę,
One mają majtki w środku.
Tak, to takie wiecie, majtusie.
Super.
I na sznureczek wiązane.
Takie fajne majty. A tu kolejna moja rzecz.
Bluza.
Tak, taka.
Również agatkowa bardzo.
I super. I ona 8,5 zł kosztowała aż.
Tak, ja mam twoją reklamkę całą. Tutaj to Agatki do spania.
Czekaj, ja mam twoje zaraz. Pani mi rzuciła we mnie.
Spodnie. Tak, rzuciła jej koszulę.
A ja jej nie podziękowałam, nawet bo myślałam, to jest suko, a później dopiero zobaczyłam, że to są suko.
Ona mi dała komplet. Takie ananasy? To się nazywa ananas, tak?
Tak, ananas się to nazywa.
Takie ładne spodnie.
3,5 złotego chyba aż one kosztowały i zastanawiałam się nad nimi. No ale dobrze, teraz pierwsza rzecz u mnie Gabrieli.
Tak.
Tak, i super Gabriela wygląda.
Spodenki moje.
Pan ci powiedział o tych spodenkach, żebyś brała?
Nie pamiętam. Nie, o tych jeansowych tych nie wzięłam, bo były trochę za szerokie. Ale pan mówił, że pięknie, żeby brać.
Aha, no to...
O takie bardzo ładne, prawda? Mi się podobają osobiście.
Takie. One kosztowały aż...
Tak, zaszalałam, ale ja mam mało spodenek i chciałam spodenki. Dobra, następna rzecz. O, piękny bluza polar Agatki. Patrzcie na to.
Gabriela mnie namówiła do tego.
Widzicie te pieski?
Popatrz, pokaż zamek, pokaż zamek.
Jaki ma zamek?
No mordo, pieska ma!
Boże, patrzcie! Piesek.
I tu ma, patrz. A, łapkę ma, łapkę ma. Super.
Tu też piesek. Tak się prezentuje. Taki ładny polarek.
Może są jakieś pieniądze, czekaj. Nie ma.
Taka bardzo ładna.
Teraz koszulka Patrykowa.
Patrykowa.
O Boże, ile ja mam rzeczy Patryka. <laughs>
Będziesz widzieć jak w koszulce?
Mhm.
To tej nie pamiętałam w ogóle o tej.
Widzicie śpiewa. Taka, o, ładna. Kolor, tobie pasuje taki kolor.
Tak, kolor jest bardzo ładny. I ona kosztowała aż 8 zł polskich.
Bardzo ładny kolor.
Proszę.
Tak, dobrze, teraz ja. Musimy dać jedną reklamkę, bo musimy...
Mordo, wiesz, że się nie nagrywa? Czy się nagrywa? Nie nagrywa się. Myślałam, że to jest... Ale bym miał zawał!
To się nagrywa, czy nie?
Nagrywa się!
Ja pierdyczkam.
Takie tam piśmie wygadania do niczego.
Teraz piękna bluza Agaty.
I tak gadacie do niczego.
Nie, naszych fanów.
Jak cię
Patrzcie,
To do nikogo proszę.
rzucę.
syrenkę. Agatka, ile zapłaci za tę bluzę?
5,5 złotego chyba tylko.
Widzicie? Tak, a jest piękna.
Piękna. I ja ją znalazłam w ostatnim momencie, w sensie ostatnim...
Widzicie to? Tak.
A ty wzięłaś tą czarną dużą bluzę?
Piękna.
Wiesz, którą?
Kupiłam, ale nie wiem gdzie jest. Ale jeszcze nie wyciągałam.
Aha.
Daj łyka.
Dobrze.
Muszę No nie.
Chyba do końca się dokopuję tej reklamówki. Tak.
O, moja kurtka teraz.
Kurtka Gabrieli.
Taka duża jest oversize'owa.
O taka. Czemu ja w ogóle nie wstaję? O, dobrze. Taka. Super jest. I pachnie praniem.
Taki... Pranie? A nie szmatą?
Nie? Nie wiem, tak.
Dziwne.
Nie szmatą?
To się ze szmat. Smatamy, nie szmatą. Ona jest taka oversize'owa trochę i mi się bardzo podoba przez to.
To jest rozmiar 48.
To jest rozmiar 48.
I 12 zł aż.
Ale nie widać, że to jest rozmiar 48.
Nie, nie widać na tobie.
Bardziej jakby było jakieś 42? 4 może? Dobra.
I Agatki znowu mam rzecz. Ewidentnie miałam jej reklamówkę. Takie dresiki.
Powiedz cenę, bo ono...
Takie wygodno-dupne raczej. I kosztowały złotówkę.
Dlatego je wzięłam.
Takie. Będzie miała do śmigania gdzieś.
Gdziekolwiek to, wszędzie.
Złotówkę kosztowały. Dobra, nie no, reklamówką się skończyło. Daj trochę.
Tak?
Albo na środek tutaj.
Dam na środek i będziemy wyciągać.
Dobra, teraz wyciągasz, to jest twoja kolej.
O, to wyciągnę bluzkę.
To jest wypakowana mocno.
Nie, nie, to! O Boże. O to się biłyśmy prawie.
O Boże, o to się bijemy. Dalej, negocjacje trwają, negocjacje trwają.
Dalej trwa walka. Bo ona ma coś, co ja chcę, a ja mam coś, co ona chciała.
Tak. Specjalnie nie odłożyłam, tylko kupiłam, żeby móc mieć coś przetargowego.
Wezmę sobie.
Widzisz, potwory i spółka, prześcieradło na... Poszewka na kołdrę.
Poszewka.
Z Uniwersytetu Potwornego i ona nie chce się ze mną wymienić, ale okradnę jej. Przyjadę tam, wezmę. Rzuć na moją kubkę.
No, jest cudowna, chciałabym mieć obydwie te rzeczy.
Nie możesz mieć obydwu tych rzeczy. Musisz się ze mną wymienić. Ej, no nie na stół, bo jesteś ze szmat.
Wymienię się. Wymienię się z nią.
Piękna jest, ludzie, piękna.
Wymienię się.
Za to obrażanie mnie, człowieku.
Dobrze. Agatko, kochana, usiądź, bo mi leci rzeczy. Ej, to nie było pokazywane chyba jeszcze.
Już. To?
To rzuciłaś.
Jak nie? Tak.
To jakaś tam bluzka nie była moja, co była pokazywana?
Jaka? A co tu było rzucone? To nie, to jest to moje. Tak? Tak, to są te moje.
Dobra, to siadaj.
Ty tam rzucałaś moje.
Siadaj, bo mi reklamówka spadnie.
Dobrze?
Dobrze, następne.
Pokaż to, bo ja nawet nie pamiętam, że to kupiłam.
To?
Tak, zapomniałam o tym.
To są dresy Agatki, o których zapomniała.
Tak.
Mają takie czerwone paski, czerwono-białe. O, takie.
Do roboty idealne.
Kojarzą mi się trochę z jakimś bokserem, co trenuję, nie wiem dlaczego. Agatko.
Bo ja trenuję w tym sklepie siłę.
Tak, tutaj ma bluzkę, którą się zastanawiała.
Coś tam. Zastanawiałam się. 6 zł aż kosztowała, ale ma kryształy Swarovskiego.
Tak.
Ja je odczepię i sprzedam.
Warte miliony.
Warte miliony są. Wzięłam, bo jest taki top, a to tak nie wiem, no dalej nie jestem przekonana.
Na imprezę u nas w domu będzie.
Tak. Na kanapę. Mhm, idealna. Taka.
Dobrze. Obawiam się naprawdę dziś. Moja bluzka była taka na ramionczkach, ja nie wiem. Może to tu jest wszystko. Dobrze, teraz wam pokażę to, co Agata chce, co ja mam.
Przejrzymy to.
Przytrzymaj. Taką czarną prześcieradło. Z pościel, Boże, no, poszewka na kołdrę.
Taką czarną prześcieradło.
Taka, bardzo ładna, czarna. Agatka by ją chciała.
Jako firanka, o Jezu, ale bym to założyła.
I mogę się z nią wymienić za... I z tych potworów spółka chcę też zepsuć ją na firankę, rozumiecie? Ja bym się na kołdrze nosiła. Na kołdrze nosiła. I może się ze mną wymienić.
Sama psujesz. Tak je psuję.
Wymienić? Dobrze, teraz ty.
Teraz ja. To Gabrieli.
Tak.
Bo Gabriela jest na budownictwie, więc sobie wzięła boba budowniczego.
Też na kołderkę. Pokaż tak. O.
No już próbuję znaleźć końce dwa.
A co to jest?
Też na kołdrę.
Super.
Zajebiste, nie? Bob budowniczy i są te... Bob jest i... O, widzicie?
A chcę takie.
Te... I tu kotek jakiś.
Chcę takie.
A tu gwoździe są z tyłu i coś tam różne inne rzeczy, których nas nie znam.
Piękne, nie? Ładne.
Dobrze.
Usiądź sobie, bo muszę położyć między nami trochę to. Dobra, leci. Dobra.
Kolejna rzecz Agatki. Znowu dresy. Ona dzisiaj się tak obkupiła w dresy, że ja nie wiem.
Jestem zachwycona nimi.
O, tutaj.
Bo ludzie nie kupują już takich, bo jest ciepło.
Takie szare dla mnie.
A ja sobie będę miała na zimę.
Takie bardzo ładne są. Również agatkowe. O! Moje musli. Ma tak było. Takie dobre. Musli, banan, daktyle, figi, kokos, ananas, papaja.
To jest używane?
To?
Tak, używane, no.
Tak. Ktoś już nas zjadł. O, Agatka kupiła sobie granolę, też pokażę, bo tu leży.
Ślina pana Menela. Była tania. To ją wzięłam.
Tak, bo byłyśmy w Wilzie.
Mówię, biorę.
Okulary pokaż jeszcze.
Tak.
Mamy piękne okulary, ja mam takie.
Szybko.
Fantastyczne.
Fantastyczne.
Chodziłyśmy tak dzisiaj. Wybrałam dzisiaj piękny look i szybkość, prędkość od tego.
Mogę się napić?
No nie, zostaw. Prędkość od widzenia wybrałam. On chce nam wziąć Pepsi butelkę, na której jest nasz telefon oparty, mój telefon oparty.
On nie wspiera w ogóle naszej twórczości.
W ogóle. Teraz ty, Agatka.
Zadałem pytanie, to zostałem zwyzywany.
Jakie?
Jakie pytanie? Pytanie zadałeś.
No w Q&A.
Jeszcze Q&A musimy nagrać.
O, bo to będzie dzisiaj nagrywane. Nie będzie nagrywane.
A ona mi odpowiedziała w komentarzu, to jeszcze niemiło.
No bo
Nie kłócić się. Dobra, bo nie będę wycinać, nie chce mi się.
To Gabrieli.
Bo ja to się zastanawiałam nad tym długo.
Tak, ale było się nad czym zastanawiać, bo kosztowała 2 złote, więc...
Ale kosztowało 2 złote. Więc stwierdziłam, że mogę wystawić, jak wystawię za 6 nawet, to mi się zwróci i potrójnie zarobię przecież.
O, taka kurtka. To jest kurtka, tak mogę nazwać?
Tak, taka jakby jeansowa, nie wiem, czarna, z takimi tutaj ma taką kieszeń.
Jeansowa, czarna. O, proszę, zaprezentuj kieszeń, bo ja nie wiem, co ona ma, bo ja nie oglądałam jej, więc...
Tak. Bo tak, i nawet ciężko było się przejrzeć, bo to lustro w tych jednych szmatach jest tak daleko.
A baby wszystkie tam.
Obsiadły. Taka fajna narzutka.
Mogłabym...
Na rozwodniczkę teraz Agatkę pokazuję.
Tak, nie, teraz na... Tak.
No, na rozwodniczkę. No, bardzo dobrze. Proszę użyczyć nową kubkę. Teraz ja. Zwykły t-shirt za złoty 50. Taki. Nic nie ma w nim szczególnego, poza tym, że kosztował złoty 50 i jest zwykłym t-shirtem. Nigdy za dużo t-shirtów za złoty 50. Agatko? O, bluza Patrykowa chyba.
Jeszcze nie wiemy, czy on będzie chciał, czy nie, bo jak nie, to ja ją biorę.
Tak, jeszcze nie wiem, bo jak nie, to Agatkowa będzie.
O, jest taka. Ja najpierw znalazłam ją, a później...
Będę chciał.
<laughs>
To się je. Nie no, tak wygląda. Tu pisze coś... Mes Amies Dancer.
Nie wiem, ale jest ładna, czarna, niezniszczona. Patryk lubi czarne bluzy, prawda?
Mordo, odejdź, idź.
Będziesz tu chodził?
Mhm.
Bo naprawdę, bo jak nie będziesz, to Agatka sobie weźmie.
On nie wygląda, jakby chciał w tym chodzić.
Ale ona chce w tym chodzi.
Jeszcze jest bluzka, którą też chciałam, ale dobrze.
Powiedz, bo... No kochany piesku, piesek tu przyszedł z nami.
Więc super. I ona ile? Ona już była bardzo droga, bo kosztowała aż 8 i chyba pół złotego. Tak.
To sobie wiesz, jak była droga.
8,5 złotego kosztowała.
<laughs> Oddaj pieniądze, oddaj!
Będziesz w niej nosił, czy nie?
Ja mam oddać?
Dawaj pieniądze.
Będziesz nosił czy nie?
Nie wiem jeszcze. Zastanowić.
Naprawdę, no bo Agata sobie...
Ona to ma dojść do wieczora, to jeszcze mam czas.
Mam butki. Takie.
Jezu, powiedz o bólu serca.
Cicho, zaraz opowiem. Cicho biegi za 4 zł takie.
Myślałam, że już nie mówisz cicho.
Widzicie, jakie super? Nie, cicho biegi, nie będzie cicho. Są bardzo wygodne, bo sobie już przymierzyłam i takie wiecie. Na latko za 4 złotki. Znalazłam piękne buty, piękne buty. Ale niby rozmiar 41, ale chyba to było za 43. Taki był wielki, że mi noga wypadała. Mi noga wypadała, moja ogromna noga. Było mi przykro, kosztowało 12 zł, były najpiękniejsze na całym świecie.
Tak, jeszcze się do nas przywaliła pani, bo ona opowiedziała historię życia swojego, że zawozi dzieciom ciuchy, że zbiera ciuchy i zawozi dzieciom i chciała nam buty ukraść, ale jak się dowiedziała, że 41, a jej tam nosiła 39, to poszła od nas.
Tak. Swojej siostry chyba. Tak, już się nam nie ukradała.
Ale miała fajnego kucyka takiego tu.
Takiego cebulkę. Dobrze, Agatko. Shirusia, zostaw. Zostaw. To twoje.
A, no to takie coś. Bo ty miałaś też i myślałam, że twoje.
Nie, ja nie brałam w końcu swojego.
I to kosztowało... A to 6 zł, bo to jest z tego.
O, ja wzięłam taki topik.
Tak, ona jest piękna.
Kosztowała złotówkę. Bo to wiecie, znaczy Karolina będzie wiedzieć, jak są te szmaty koło galerii, koło ronda, to tam grzebałyśmy w koszu i tam było dużo takich rzeczy. Taki, widzicie? Taki ładny topik na ramionczkach. Bardzo mi się podoba.
<gasps> To jest...
Co zrobiła?
Wzięła mi palce zmiażdżyła. Idź poszukaj.
Ostatnia rzecz do siebie, dla ciebie. To Patryka koszulka chyba.
Oczywiście, że Patryka. I ja ją bardzo chciałam, ale jak ona powiedziała, że nie, to nie. Dobrze, odejdź, idź, weź, wyjdź. Mordo. Mordo, weź.
Psa próbuję odciągnąć od Agatki, jakby ktoś pytał.
O, takie coś.
Taka koszulka czarna.
Super!
Fajna.
Fajna, bo Agata chce, czy fajna, bo będziesz nosił?
Nie, fajna, naprawdę fajna. Ej, bo pies ją gryzie!
Masakra, ludzie.
Nie krzycz. Dobrze.
Z tymi ludźmi.
To tyle.
Dobrze, dzisiaj w planach mam jeszcze nagrać Q&A. Nie dodaliście nam za wiele pytań, musimy sami sobie wymyślić, znaleźć na internecie znowu.
Jeszcze macie czas, żeby zadać.
Ja zadałem jedno.
Który filmik Patryk ma, bo wy o tym nie wiecie. Bo zanim dodamy ten filmik, ona coś ukradła, nie wiem. I mamy jeszcze jeden pomysł na film, nie powiemy wam jeszcze, bo nie wiem, który będzie pierwszy. I nagramy go za chwilkę.
To co, 10 na 10?
Możesz być cicho, jakby podpowiedziałaś?
To weź to wypikaj.
Masakra, ludzie, z tą Agatką. Piesek też przyszedł się pożegnać z piłeczką. Chodź, pożegnaj się, nie chowaj się. No chodź. No chodź się pożegnać.
A, przepraszam, myślałam, że do niej mówisz.
No ci... O, już siedzi grzecznie, ona się słucha.
To jest
I teraz
Dobrze.
grzeczne? Dobrze.
raczej będziecie
Pa! Pa! Idziemy nagrywać dalej.
lekko.
Bo pomachaj.
Stronniczy! Woo! Pa! Dobrze.
Musimy...